Siema, z tej strony TezPlayer. Witam w kolejnym odcinku na tym kanale, tym razem z Bobosa. Yy, nie chcę przedłużać, yy, standardowe info. Filmik wam się spodoba, fajnie było, jakbyście zostawili wtedy łapeczkę, subika i ogólnie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że materiał się spodoba.
Let's go!
Dobra, o co chodzi? A, i to są, to są ogólnie, no ja też nie wiem, wiem tylko, że są różne potwory, bo też było w tutorialu, ale zapomniałem ci powiedzieć.
Nie wiem, o co w tym chodzi.
I wiem, że na dworze są jabłka.
I'm under the water.
Biorę jabłka.
Czekaj, tylko sobie zrobię.
Mam jabłka. Ej, mo nie, nie trzeba grać na pierwszej osobie jak coś.
Masz jabłkę?
A, nie można wyjść poza ten.
O! A ja sobie na pierwszej osobie. Nie da się.
No ja też.
Dobra, mamy ogródek. Siemano.
Dobra, ja bym może nie otwierał wszystkich drzwi, bo ja nie wiem, jak to tu działa.
Otwieramy wszystko. Urbex. To nie wiem kogo sypialnia. Co to?
Co to jest? Idź do sklepu.
Weź pieniądze.
A w ogóle ja dźwięk.
Wziąłem kasę.
Dźwięk mi by się przydał włączyć.
Dobra, tu się da schować. Jak się wychodzi z, z, ze schowka?
Idź do sklepu? O, jest.
Ej, jak się wy...
We buy apples.
Halo?
Sprzedaj przedmiot. O!
Ej, problem jest. Problem jest.
Co?
Bo nie wiem, jak się wy... Schowałem się. O! Czekaj. Czas odnowienia piętnaście sekund. Nie, bo się gdzieś schowałem.
E, pod, pod C możesz jak coś kucać.
Okej.
A pod, pod shiftem możesz sprintować.
Tutaj w ogóle da się schować, tak? Wiem, tutaj się da schować. Nie wiedziałem, jak z tego wyjść.
Ej, dobra, czekaj, bo tam był sklep i my mamy hajs.
Mamy trochę hajsu.
Zapalniczka.
Project Office. Dobra, ja gram w Fortnite na tym.
Ej, kupi, kupić latarkę?
Nie wiem, jak tu jest ciemno. Ej, mamy chomika!
Dobra, kupię.
No dwa!
Ale jak coś mamy tylko jedną latarkę.
No dobra, a co tam jest? Noc się zrobiła, noc się zrobiła, co teraz?
Co już? Kurwa, nie chciałem pójść do sklepu. I znów przeklnąłem.
No wypika.
No bez kitu, mamy dwa chomiki. A to nie są morświny?
Jak? Nie wiem, co to jest. Wygląda jak zwierzę, więc powiedzmy.
W sensie jeszcze nie ma nocy, bo by nas chyba tepł.
Zdo zdobądź tajemnicze pudełko, klikam.
Oj, o, teraz jest chyba noc.
O, tepło.
O, moje uszy, ała.
Bałwany są w ogóle.
A thin, unstable girl has been reported wandering homes while quietly crying.
Ja mam ściszoną grę, zapomniałem włączyć i zmienić, czekaj.
Once she identifies a target, she suddenly spreads her arms and begins a fast, aggressive chase.
Co to jest? Wyłącz to. Możesz to wyłączyć?
Do not approach or investigate the crying, hide or prepare to defend yourself immediately.
Czekaj.
Nieprzyjemny dźwięk. Um.
O, jest noc pierwsza.
No. Kibel. O, tu też się da wejść. Za firankę.
O, fuck. O!
Kurwa, ale się wystraszyłem. Ale mnie ciary przeszły, <laughs> ale się zesrałem.
Zero ostrzeżenia. Ej.
Inny dom?
Czy my nie wzięliśmy easy?
No nie wiem. To się da, dało wybrać poziom trudności?
Tak, jest poziom.
Breaking news.
Otworzyłem bramę.
Czekaj, newsy lecą.
Authorities are warning residents to remain indoors after a mass breakout at Black
Igor, chodź na chwilę.
Czekaj, newsy lecą.
Ridge Asylum Daycare Center.
Mamy kolegę przed bramą i nie wiem, o co z nim chodzi.
Officials confirmed that a group of dangerous and unpredictable inmates escaped
Co? Gdzie ty jesteś?
Chodź do bramy garażowej.
following what is believed to be a coordinated disturbance inside the facility.
Tu. Patrz, i tam spójrz, w tamtą stronę.
Multiple security systems failed, allowing several inmates neighborhood
To może on nas będzie nawiedzał.
Nie wiem, zamknijmy to lepiej.
No lepiej zamknąć wszystko.
Co jest w piwnicy? Bieżnia.
may be roaming.
O, ty chałupa jest w piwnicy. Drzwi są zamknięte. Komputer. Nie da się go włączyć. Co za czerwony guzik?
Ale newsy w ogóle jakieś leciało, minęliśmy.
Dobra.
Dobra, gdzie my mamy w ogóle jabłka?
Ty, jabłka!
Gdzie one są?
Znalazłem. Mamy hodowlę w piwnicy. Coś hodowlę, farmę w piwnicy. Jak w Minecraft. Patrz tu. Tu mamy jabłka.
To zbierz. I ja je pójdę sprzedać.
A ja zurbeksuję nam domek. Fajny domek, ładniejszy niż tamten. Bardziej mi się podoba.
Ta, ale większy. Mamy mniej hajsu też.
O. Nie podoba mi się. Nie wiem, co widzieliśmy na poziom trudności, ale mi się nie podoba.
Kupię zegarek. Wie, wiem...
A będzie pokazywać, kiedy jest dzień, kiedy jest noc?
No... Nie, ty też widzisz godzinę teraz w prawym dolnym?
Nie.
Dobra, tu są miejsca do chowania. Jedno jest miejsce do chowania.
Drugie jest gdzie?
Musimy obczaić miejsca do chowania.
Nie widziałem. Widziałem gdzieś po drodze miejsce do chowania się. W łazience się nie da scho- Um,
Tu można w ogóle...
Living mannequins linked to the video known as I Feel Fantastic have been reported
Tu można okna otwierać i zamykać.
lepiej zamknąć.
luring victims by singing.
Nie mogę go zamknąć.
They hunt people in the dark and freeze when
No dobra,
Tutaj na
lights are on,
zamknę.
górze w dwóch sy- są dwie sypialnie, w których są dwa te schowania się.
but are able to control the lighting themselves. This leaves victims completely
Tutaj masz jedno, od razu na lewo i tutaj drugie masz tam dalej.
Nie, to jest zamknięte, tu nie wejdziesz.
Drugie tam. Tak? A myślałem, że czwarte. To gdzie? Gdzieś jest drugie na pewno, bo widziałem nawet,
at all costs.
Dobra, ty się schowaj tam, ja poszukam.
ale... Na razie patrzę, co się dzieje. Możesz przyjść, bo ja nie wiem, co się dzieje, tak szczerze.
To filmik będzie z tego, jak nie przyjdziemy nocy pierwszej.
Wywaliłem w szafę. No nie wiem, jak to przejść, ale mam ciemno.
Dobrze, że kupiłem ten zegarek. Ja też. Jak, je...
Ej, latarka mi się teraz przydała.
jak jest ten, to lecę do góry. Dobra, lecę do góry.
On jest, ona jest przed drzwiami, czy on, czy ono. Chodź do góry, ja wychodzę. Ja wyszedłem z pokoju. Ja... O kurwa, przed drzwiami, przed drzwiami.
Co jest? Ej, to serio jest przed drzwiami.
Nie mam, nie? <laughs> Spierdzielaj. <laughs>
Ej, ja chyba wiem. Jak ona się teraz nie ruszy... Co jeśli to jest czerwono-zielone?
Właśnie tak mi się tak teraz wydawało, bo ona stoi tyłem, nie?
Ale... To nie jest czerwono-zielone.
Zdechłeś. Wszedłem na ślepo do tej szafy, tak szczerze, było ciemno. E.
Ej, bo ich jest więcej.
Jak ja mam przeżyć?
Nie mogę cię... O, nie mogę cię oglądać. Co, gdzie ty jesteś? A.
Oj. Zamknąłem drzwi.
Ale... A może ten zegarek nie działa?
Czemu ja?
O!
Dzień drugi.
Zegarek nie działa w nocy.
O. Cześć. Ożyj.
Za bobusy. A nie, nie za bobusy.
Cześć!
Szyję! Dobra, idziemy do naszego ogródka, ale tu jest ciemno.
Drzwi. Ja bym zamknął, ja bym zamknął wszystkie wejścia.
Ja zamknąłem.
Musimy się nauczyć pokonywać.
Zegarek mi zabrało, więc wyszliśmy na zero. Ej.
Co się stało?
Wygrałeś, ej. <laughs> No bo nie ma, nie ma jabłek.
Co? Idę do sklepu zobaczyć.
O fuck, korki wyłączyłem. Możesz zegarek kupić.
We buy apple.
Ale myślę, że nie ma sensu. A są upgrade'y? Bo ja nie patrzyłem w sumie.
Pułapki byśmy mogli kupić. A nie mam pieniędzy. Co chce?
Są pułapki. Offense, weapons, defense, garden stuff. Kup drzewo jabłoni za darmo.
O jest.
Kup ulepszenie dwieście pięćdziesiąt to jest noc.
Po co nam drzewo? Co daje drzewo? A, że będziemy mieli jabłka.
No chyba, że będzie nam więcej rosło.
Mamy tu klej. Kup pułapki klejowe.
Ta, teraz mamy więcej tego. Ale to nam nie ro-, o, urosło.
Ale jak się chronić przed tym? Jak tego nie wpuścić do chałupy?
Nie, no tego się nie da nie wpuścić do chałupy.
Tak, i to trzeba przeżyć.
To trzeba przeżyć albo pokonać. No nic nie było w t-, tutorialu, że nie, nie można nie wpuścić. Tylko tu jest różne rodzaje potworów i każdy działa inaczej. Bandaż, czyli tutaj nie, nie wszystkie też chyba one-shotują.
Hmm. Możliwe.
Oj, wyrosło już jakieś jabłko?
Nie wiem, nie mam mnie tam.
Dobra, idę.
A gdzie? A tu przy wejściu jest jeszcze skrytka.
O, jest. O, są dwa.
Żeby się schować.
Gdzie?
A w piwnicy coś jest?
Tam się przy...
Oj. I, idę na piętro, ty idziesz tutaj, czy jak?
Gdzie jest? Mogę pójść tu. O fuck, to jest dosłownie przy drzwiach.
Mówiłem.
Dobra, jeszcze jest dzień. Dobra, już jest noc.
Ja, ja zostaję tu, ja patrzę, co się dzieje.
Tak, jak będzie ta szybka.
Oj!
Co jest?
Na telewizorze się jakaś czarna z białą twarzą wyświetliła.
Czy... Oh fuck, minigierka.
Czarne włosy, biała twarz.
Czy ta minigierka będzie coraz szybciej?
Weszła do domu. Tak. Uważaj, weszła do domu. Widziałem, jak wchodzi.
No was posrało. Tak całą noc mam? O fuck.
Tam się tak całą noc. Jak nie trafisz, cię wyrzucić, to masz...
O fuck!
Um, co się stało?
Ona jakby stała, ja się nie ruszałem. Jej czasem odwala jakby.
Ona biegała, czy ty?
Ona jest w piwnicy. Nie, ja nie żyję. <laughs> Jakby. A ja cię teraz nawet oglądać nie mogę, coś mi się zepsuło. Zepsuła się jak coś, więc raczej przeżyjesz tą noc.
A co widzisz?
No jestem na dole, ja widzę tak jakbym żył po prostu, tylko nie mogę się ruszać.
Cześć.
O nie, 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 nie. <laughs> Dobra, ja ją zepsułem chyba. O, oży, ożyń mnie, ożyń mnie.
Bo ta, uciekłem do szafy.
A jest już dzień.
A, o, no.
No. Tak, ja się zepsułem, bo ja mogę nawet sprintować. Dlatego ona nie mogła stamtąd wyjść. Dobra, możemy kupić pierwsze ulepszenie do naszych jabłuszek. Rozpryskiwacz. A czekaj, najpierw można sprzedać. A kupiłeś. No i nice. One teraz chyba szybciej będą rosły.
No. Dobra, e, do jabłek, to do piwnicy.
O stary, ile my jesteśmy bogaci.
O, stary. Ile jabłek?
Teraz można kupić coś do obrony, tak? Chodź, sprzedajmy.
No, a to będzie, to rośnie znowu, nie?
No to cały czas rośnie.
A git, git, git. Co jest tam do kupienia do obrony za tyle kasy?
Latarkę możemy na razie kupić, bo raczej do obrony nic nie kupimy.
La, latarka do strzelby.
Ale weź sprzedaj, sprzedaj swoje, to co ty podniosłeś, czy ty nic nie podniosłeś?
Ja nic nie podniosłem.
A, dobra. Kup y, pułapkę elektryczną.
Mamy, mamy wspólne. Mamy, ale mamy wspólne.
Jedną. A, okej.
Pułapkę elektryczną.
Dla urządzeń mobilnych działa najlepiej na początku.
Dobra, weźmy. Ty, ty to masz?
No dobra, no. Nie mam.
A nie, dobra, ja to mam teraz tu. Hmm.
I gdzie to dajemy? Schody? A nie daj się tu.
Ale trochę chyba za wysoko ją dałem. <laughs> No dobra.
Troszeczkę.
Może... Może jak potwory będą wyższe, to na nie zadziała.
Patrz, dalej jest na, dalej jest na telewizorze ten, ten obraz.
A faktycznie, co to jest?
Tam.
This is Silvus. It is not known where Silvus comes from or why he is here, but there have been a number of people who,
Drzwi trzeba zamknąć.
Ciebie tepo, czy to jak podeszłem do tego?
after consuming radio depicting Silvus,
Tepło mnie, tepło.
To czemu to ja muszę...
Ja patrzę na jedne drzwi.
Czemu to ja muszę mieć... Dobra, wiesz co?
centered around the belief that building slash consuming chairs and other wooden furniture is honoring Silvus' great sacrifice.
Ja będę tu.
Would you look at the book?
Fuck. Nie tak chciałem.
It's just about time. There's no hard ways.
Już jest noc. Ja lecę do góry. W sensie... Schowam się w pokoju, nie tam, gdzie ty jesteś. Ja bym zrobił tak. O, i tak bym piknął. Na trzeciej osobie.
Jak jakiś czarny, jakiś czarny wszedł. Pułapka?
Chyba tak. A, ale...
Dostał z pułapki. Wy, wyszedł. Horrora Marta. Idź do siebie. Wyszedł z drzwi.
Co on robi?
Poszedł do garażu. Poszedł do garażu.
Ja umrę, jak on tu przyjdzie.
Wyszedł.
Bo ja nie wiem, gdzie się schować.
Piętro, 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 piętro.
Umieram. G G.
Żyj.
Nie wiem, czy ja na to mogę się patrzeć, czy nie.
Nie wiem. Poszedł?
Chyba idzie do mnie. Otworzyłem okno się w pokoju. Zamykam je. Cicho jest. Ty to otworzyłeś?
Tam drzwi. Zamknąłem, zamknąłem. Słyszę go.
Ty jesteś przy szafie, czy wyszedłeś?
Ja wyszedłem, jestem na łóżku.
Ej, patrz! Siema.
Chyba. Uważaj.
Przez ścianę przeszedłem.
No jak wejdzie to... Jak, jak wejdzie, to zabiję osobę, stary.
Zabiję jednego, tak? Jeden przeżyje.
Mam pomysł, że ja będę z tamtej drugiej strony. Jak będzie szedł do mnie, to ja będę przez ścianę leciał tu do ciebie na cheatach.
Żeby... Ty w niku masz tego shopa, czy jak masz tego shopa?
Na Discordzie?
No.
No, mamy motkę shopa po prostu.
Okay.
A, a ten dopis tam...
Fajnie, fajnie to wygląda.
Ten dopis mam z Discorda. O, dzień, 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 dzień!
Wiem, jasno się robi. Dzień. Jest.
Let's go.
Let's go.
Przeżyliśmy oboje. I teraz coś innego jest na tym telewizorze.
Ale to super.
Ty pójdź jabłka sprzedaj.
Ciemno jest.
E, korki chyba nam wydupił.
Ile jabłków? Patrz na saldo.
Ty, on nam... Czekaj, dobrze, że wiem, gdzie są korki.
Stary, ile jabłek. A ile jest, ile kasy?
Ej, teraz korki działają? Ej, tu się można ukryć.
Nie wiem. O, w piwnicy.
Czy, czy jest gdzieś tu światło? O, tu jest.
Działa.
Czy on nam rozwalił totalnie światło?
Chodź do sklepu. Nie wiem, chodź do sklepu.
O, dobra, jest, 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 jest.
Chodź do shopa. Co kupujemy na, w shopie?
Najpierw sprzedaj.
No pamiętamy kasy. sześć dwa zero.
Ja myślę, że możemy ulepszyć krzaczka kupić.
No, też tak uważam, ale niedużo.
No jednego.
Drzewo? Dobra, drzewo.
Bo na więcej nas nie stać. Ale czemu tu jest tak ciemno? O, dobra, bo ja tu światło chyba zgasiłem.
Zegarek. A zapalniczka też daje pewnie światło.
No... To, to ja bym wolał chyba na latarki uzbierać jakby.
Możemy... Myślisz? No dobra, no. Niechaj tak będzie.
Dobra, to wezmę te jabłka, co tu są. Ty jesteś nadal w sklepie?
No.
<coughs> Weź się sprzedaj.
Podałem.
Jeszcze jedno. Czekaj, mam jeszcze, jeszcze jedno.
Mamy trzysta siedemdziesiąt. Możemy spryskiwacz kupić. Możemy spryskiwacz kupić.
Nie.
Albo kolejne drzewko chyba możemy kupić.
Nie, bo one, cena im wzrasta za każdym razem, no.
Nie, one drożeją. Zauważyłem właśnie. Możemy jedną latarkę kupić.
E, to możesz kupić. Ja, so, ja sobie wezmę zapalniczkę, no to sobie kup ten.
Bierzemy? Latarkę jedną?
Ja sobie wezmę zapalniczkę i zegarek za to.
Dobra. Ona się jakoś rozładowywuje czy coś?
Nie wiem.
O! Weź udział w wydarzeniu jabłka w piwnicy. Drzwi zamknij, drzwi zamknij.
W jakim wydarzeniu?
Jabłka w piwnicy. Dobra, idę na schody. I obserwujemy.
Ja myślę, że to jest nasz main spot.
Ta, jakiś motorek.
Plec, plec.
Czy on ma piłę mechaniczną?
Nie wiem, słyszałem jakiś motorek i nagle ziomek wchodzi z piłą. Chyba.
On idzie do góry chyba.
Tak to brzmi.
On idzie do góry chyba.
Ja tu siedzę, nie wychodzę stąd. Wszedł mi do szafy! Zostaw mnie. Podszedł mi do szafy i sprawdzał, czy jestem w szafie. Muszę klikać, żeby mnie nie zabił. Poszedł sobie. O ku... A ty wypipczysz to, albo usuniesz voice'a mojego. Żeby nie było.
Wypipczy. Ja nie wiem, co się dzieje, ja nie mam gdzie się ukryć.
Zbugował się.
<laughs> Jak się zbugował? <laughs>
Biega w schodach. Nie ruszaj się. Patrzę na niego.
Ja pierdzielę.
Dwóch jest.
<laughs> Jak to dwóch?
Jest ich dwóch. Jeden idzie. Jeden jest w salonie, drugi jest na schodach.
<laughs> Czy jak się rusza? A ty jesteś w szafie?
Lepiej się nie ruszaj. Nie, ja, ja, ja stoję, patrzę w drzwiach, jak spojrzę się w prawo i mam od razu ukryć się, więc patrzę tylko.
Już nie masz.
Siema.
<laughs>
<laughs> Siema. Um, on tu był przed chwilą, dosłownie spojrzał mi do szafy dwa razy tą piłą.
Masz latarkę, użyję. Może nas mniej widzą w ciemności, nie wiem. A mamy farta, że...
Nie wiem, co robimy jak, co robimy jak zacznie biec w naszą stronę?
Eee... Run for your life jakby.
Co się z tą stało? Igor?
Co?
Co się z tą stało?
Jestem w szafie.
Aha, to może wejść we dwójkę do szafy?
Ty jesteś też w szafie? <laughs>
No jestem w szafie. Klikam. Dobra, wychodzę.
Już jest safe?
Wyjdź. A, safe. A ci możemy wyjść razem do szafy.
Ale ten drugi jest inny jakiś.
Nie, podobni są.
No ale ten ma worek na głowie, a tamten jakby miał kolce. W sensie nie widziałem tego ziomka od przodu.
Ja widziałem obu i są podobni.
Jak tamten ziomek w ogóle przyszedł? Ja tylko widziałem, jak drzwi się zamknęły i nagle się otworzyły i on tam stał.
O, ja je zamknąłem chyba, nie?
<laughs> Nie wiem.
Po schodach wszedł. Ledwo go...
A, ja go nie zauważyłem nawet.
Fajne to, podoba mi się. Możemy nagrać z tego więcej odcinków.
Tylko my, w tamten, tamten domek był lepszy, bo myślę, że oni by się nie bugowali tak.
Dobra, dobrze się w ogóle, przynajmniej wygrywamy to. A to nie jest do iluś dni, czy jak najdłużej?
Nie wiem.
Przy piorunie chyba się respi kolejny. Wcześniej się zrespi przy piorunie kolejny.
Jak... Jak ty aż tak widzisz?
Salon jest.
Dzięki za oglądanie tego odcinka. Na ten moment to jest koniec, ale dalszą część tego filmu zobaczycie za następne kilka dni, więc mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i do następnego. Siemka.